No witam, witam. Ostatnio ktoś na Facebooku zaoferował do sprzedania silnik zero dwadzieścia pięć, co prawda niekompletny, ale mniej więcej wszystkie elementy są. Postanowiłem kupić ten silnik, zobaczyć, co tam w środku piszczy, jak to wszystko wygląda. A przy okazji okazało się, że ta osoba, która ten silnik sprzedawała, jest widzem mojego kanału, dlatego pozdrawiam serdecznie. A dzisiaj sobie zobaczymy, jak, w jakim stanie jest taki silnik z Facebooka. To, że silniki z O L X są w różnym stanie, to już wiadomo, ale jakie są silniki z Facebooka, o tym przekonamy się dzisiaj. Zapraszam. Jest i on. Silnik zero dwadzieścia pięć w całej okazałości, oczywiście niekompletny, ale o tym wiedziałem, sprzedający mnie o tym poinformował. Jest nawet gratisowo dorzucony gaźnik, także całkiem fajnie. Widzę już z wierzchu, że czapka jest luźno. Nie była nawet dokręcona, ale za to widzę, że są wszystkie żebra. A powiem Wam, i do-, dodatkowo są niepowykrzywiane. Dlatego powiem Wam, że akurat głowica jest naprawdę ładna, bo taką głowicę ładną do silnika okrągłego dorwać też nie jest tak prosto, żeby to miało wszystkie żebra i żeby nie były połamane. Cylinder fabryczny, selekcja N C bodajże. Nie wiem jeszcze jak z tłokiem, no ale to zaraz się okaże. Co najlepsze, nie ma wytarcia od łańcucha. To znaczy, no jak widzicie, jakieś delikatne jest, ale nie ma wytarcia na wylot i w sumie nawet tego nie trzeba pewnie naprawiać. Co najwyżej, jeśli ktoś by chciał, można tutaj sobie dać jakąś tulejkę, żeby to się dalej nie wycierało. Ale nie przybija się to do wałka rozrusznika. Nie ma też problemu prawdopodobnie z tym o-ringiem. Tutaj przy pokrywie widzę, brakuje śrubek, no ale śrubka to śrubka, już dobra. Nie będę się czepiał, bo śrubka to nie jest aż taki duży problem. Ale za to widzę, że sama pokrywa jest w naprawdę ładnym stanie. Ta powierzchnia nie wygląda jakoś źle. Pewnie jest do domycia, będzie wszystko ok. Nie, na pewno nie jest tak źle jak w tym silniku zero dwadzieścia pięć po taniości, gdzie ta pokrywa od zapłonu. Oczywiście ta typowo od silnika zero dwadzieścia pięć, którą tam porównywałem z tą z silnika S trzydzieści osiem. No ta z silnika zero dwadzieścia pięć w tamtym silniku nie była zbyt ciekawa, ta powierzchnia była taka kropowata, zdeformowana, różne tam widzę rzeczy się z nią działy, a tutaj nie jest źle. Z drugiej strony też fajnie, widać, że silnik wybrakowany. Ciekawe jak tam jest w środku, bo tutaj znowu widzę, że tu już nie ma śrubek, na dole może też nie ma. Tutaj są jakieś raczej współczesne, bo się tak jeszcze ładnie błyszczą. Tutaj jakieś dziwne kolory, tu jakiś niebieski, tu jakiś czerwony. I to wcale nie jest silikon, to jest taka jakby farba. Albo wyschnięty hermetyk fabryczny. No nie wiem, ciężko mi powiedzieć, bo w fabryce to uszczelniali te silniki hermetykiem, chociaż czasami mi się wydaje, że wręcz robili to jakąś farbą, Po prostu robili, co było pod ręką i nie, nie patrzyli, no miało to jakoś działać i tyle. Zdjąłem cylinder i cylinder jest w niezłym stanie. To wnętrze, tutaj ta gładź cylindra nie wygląda źle. Oczywiście wiele elementów w jakiejś ziemi, w jakimś piachu, ale to jest wszystko do domycia, to nie jest problem. Tutaj jedna szpilka wykręciła się cała. To się szpilkę dokręci, też nie będzie problemu. Te powierzchnie pod uszczelki się doczyści. Ważna sprawa, ten gwint na kolanko też się wydaje w dobrym stanie. Się go oczyści, zobaczę, czy nakrętka tutaj wchodzi. Ale cylinder prawdopodobnie zostaje. Selekcja N C fabryczny, fajnie. Chciałem zobaczyć tutaj po tłoku, czy ten tłok też jest fabryczny. Teraz mi ciężko powiedzieć, bo całe denko jest w nagarze, jest czarne. Ale zobaczcie, może teraz widzicie. Przybija się delikatnie literka C i być może ten, ten tłok też jest fabryczny w selekcji N C, czyli podzestaw do cylindra. Więc taki zestawik bym zostawił, bo ten tłok też nie wygląda źle. Potem jeszcze ocenię jego płaszcz. Być może, albo najlepiej wymienić po prostu pierścienie na nowe, bo te już nie wiadomo ile przejechały, a na nowych pierścieniach zawsze będzie lepsza komprecha i taki zestawik jeszcze może sobie spokojnie pojeździć. Pokrywa od zapłonu zdjęta, no i tutaj zaczyna się robić ciekawie, jak to w Romecie. Myślałem, że w zmieniaczu brakuje kulki, ale on po prostu jest włączony w pozycji drugiego biegu, ale i kulka za to jest. Wszystko tutaj wygląda na to, że jest na swoim miejscu. Co prawda nie ma tutaj tego sworznia, nie ma całej tej dźwigni, która idzie tutaj do wodzika. A propos wodzika, to wodzik jest, tylko nie ma nakrętki, czyli elementy są jakieś tam do uzupełnienia. Oczywiście tutaj nie ma magneta, co się pierwsze rzuca w oczy, ale o tym to wiedziałem, już z góry byłem uprzedzany, że magneta w tym silniku nie ma. Zapłon sobie luźno lata, jest zamontowany też na jednej śrubce, tutaj jakoś jeszcze pęknięty, ale to tam nie jest aż taki duży problem. Cały zapłon będzie oczywiście do sprawdzenia, no bo tak na oko to jak ja mam stwierdzić, czy on jest w dobrym czy złym stanie. Być może te platynki te jeszcze pojeżdżą się, będą nadawać do użytku, kto wie, zobaczymy. Odkręciłem zapłon. Jak to w Dezamecie, zaczyna się robić grubo. Zmieniacz też był przykręcony tylko tutaj na jedną śrubkę. No ale dobra, tam śrubki jeszcze idzie uzupełnić, nie ma problemu. A sobie spójrzcie tutaj, jak siedzi ten uszczelniacz na tym wale. Nie dość, że jest jakoś wypchnięty, nie jest dopchnięty do końca, to jeszcze tutaj z zewnątrz jest pociągnięty jakimś klejem dwuskładnikowym, tak to wygląda.
No nie wiem, jak to tam jest w środku, zaraz się okaże, ale nie wygląda to dobrze. Ściągam sobie zmieniacz od biegów, o, składam na bok, a tutaj kolejna niespodzianka. Nie ma ani tulejki, ani tego koła łańcuchowego. Tutaj u góry jest spore wyrwanie, prawdopodobnie od łańcucha. Więc tak czy siak ten karter będzie musiał trafić do spawania. I się tak zastanawiam, skoro i tak go dam do spawania, czy jednak tutaj lekko tej powierzchni nie ponapawać. No bo jednak jest już trochę wytarta, to tak przy okazji można by ją jeszcze musnąć jakimś spawem. Im dalej w las, tym coraz ciekawiej. Tutaj nie ma tego palca od popychacza sprzęgła, to trzeba będzie też dosztukować. Natomiast sam popychacz jest jakoś tako, jakoś tak dziwnie, zobaczcie, powyginany, śmiesznie. Ze sprzęgłem też nie jest jakoś najlepiej, wszystko się trzyma tylko na jednej zawleczce. Trochę to też wygląda, jakby ten silnik, no ten silnik na pewno nie mógł pracować jeszcze jakiś czas temu. Ktoś go troszkę na sztukę poskładał. Tym bardziej, że te wszystkie śruby wydają się być nowe. No zobaczcie sami, jak to się świeci. Tutaj podkładka niezabezpieczona, ale ten karter wydaje się być w dobrym stanie. Tutaj ta ścianka nie jest uszkodzona, nie ma z nią żadnych problemów, pęknięć i tak dalej. Wyciągnąłem zawleczkę, ściągnąłem tarczę. Jeszcze muszę zmierzyć, jaką wysokość ma sprężyna. Wydaje mi się, że jest za krótka, czyli będzie do wymiany. Ale pomijając te rzeczy, to w sumie mam dobre wieści, bo zobaczcie, że zabierak jest z pierścieniem regulacyjnym. Jeśli sprzęgło będzie w nie najgorszym stanie, to może się okazać, że akurat sprzęgle zbyt dużo wymieniać nie będę. A teraz nie przedłużam, tylko odkręcam sprzęgło. No i musimy zobaczyć, jak wygląda w środku to padło. Żeby dorwać się do sprzęgła, to musiałem zdjąć ten pierścień regulacyjny, wyjąć wszystkie tarcze. Teraz sobie moją własnoręcznie kiedyś zrobioną blokadą zablokowałem zabierak, odkręciłem nakrętkę i sprzęgło zaraz będzie uwolnione, natomiast muszę zwrócić uwagę na to, że nakrętka poddała się łatwo, nie była jakoś solidnie dokręcona. Już nie wspomnę o tym, że nie było podkładki zabezpieczającej. Koło zwolnione, odkręcone, zobaczmy, jak to wygląda. Nie jest źle, wytarcia nie ma, jest nawet jakaś podkładka tutaj. Ogólnie rzecz biorąc, tutaj powinna być podkładka, właśnie żeby nie wycierało to koło karteru w tym miejscu. Tutaj jest lepsza sprawa. Co prawda jakaś tam podkładka pod sprzęgłem niby była, nie?
Ale zauważcie, że ta podkładka powinna się opierać w ten sposób. O, już tak. Ona sobie idzie całkiem. Ma większą średnicę wewnętrzną i wchodzi głębiej. No i przez to, mimo że ta podkładka tutaj jest, to ten krok sprzęgłowy wcale się na tej podkładce nie opierał, więc tak trochę jakby jej nie było. Ło, a tutaj nawet dwie podkładki były. To teraz mogę sobie zwolnić sprężynę od rozrusznika. Ja z drugiej strony dam dźwignię, troszkę ją naciągnę, tutaj wyjmę te wszystkie elementy. Całość się zwolni i wtedy będę mógł odkręcić wszystkie śruby. Akurat tutaj wewnątrz silnika wszystkie śruby są. Będę mógł odkręcić wszystkie śruby i rozpołowimy ten silnik. Ale tutaj jest jeszcze jedna podkładka. Trzy podkładki na bogato. Jeszcze zanim rozpołowię ten silnik, muszę usunąć jedną tuleję metalowo-gumową przy mocowaniu silnika. I kolejny brak, który zauważyłem, czyli jest tylko ta tuleja u góry, na dole nie ma. Biorę gumowy młotek i jedziemy z tym śledziem. No nie mogę rozpołowić silnika. Zobaczcie, jak to pieroństwo się zapiekło. Wał został w tym karterze, choć zwykle zostaje w tym. I nawet z tego karteru nie mogę go do końca wypukać. Ja nie wiem, coś tam się zapiekło, czy co, przyrdzewiało. Jeszcze chwilę z tym powalczę i chyba wyjdzie. Ale naprawdę trudny pacjent. Jeden uszczelniacz już sam zlazł. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Jeden na wierzchu niby ok, tak jakiś przyklejony. A w środku jakiś drugi odwrotnie. Ja nie wiem, jak to tam ktoś zrobił. Ale wygląda mi na to, że tutaj może być tylko jedno łożysko. No bo dwa by się nie zmieściły. Zaraz zobaczę, jak to jest wykombinowane. No jest, po dłuższej chwili się udało. Trochę się namęczyłem, muszę przyznać, jeszcze takiego pacjenta to nie miałem, ale jest wszystko na wierzchu. Wszystko oczywiście robiłem z głową, żadnego walenia młotem. Ewentualnie lekko popukałem sobie gumowym młotkiem i w końcu po dłuższej zabawie udało się wszystko rozdzielić. Wstępnie skrzynia wydaje się być kompletna, tutaj wszystko raczej jest, zaraz zobaczę jeszcze, w jakim to jest stanie, czy ma wszystkie zęby. Dziwnie się to rozlazło, no sami zauważcie, że wszystko zostało w tamtym karterze, chociaż zwykle to w tym wszystko zostaje. Ale już dobra, pominijmy to. Sobie na początku sprawdziłem łożyska, jak wyglądają. No i nie wiem, czy słyszycie, czy nie, ale tutaj ewidentnie słychać, że w tym łożysku jest już mnóstwo piachu i błota, więc to na, na pewno będzie do wymiany. No ale się nie ma co dziwić, skoro tutaj właściwie nie było niczego i to łożysko było wystawione od razu na te, te, to całe błoto, które tutaj wpadało. Z tymi łożyskami na wale też nie jest za dobrze. Niby się obracają, ale coś tam już chrupie, czyli raczej będą do wymiany. Teraz sobie wyjmę Ten simmering i zobaczę, jak się ma sprawa w środku. No bo skoro tutaj jest simmering, no to raczej nie ma szans, żeby zmieścić tam seger. Nie no, wszystko niby jest ok. Tutaj seger jest, dwa łożyska są. Jeszcze sobie zobaczę zaraz, czy między tymi łożyskami jest podkładka. No bo jeśli jest, no to wszystko, w te, przynajmniej w teorii, powinno być ok. Natomiast ktoś tutaj chciał super uszczelnić jakoś ten wał w tym miejscu. Nie wiem w sumie po co, bo jeden simmering w dobrym stanie w zupełności wystarcza. Ale ktoś sobie jeszcze tutaj umieścił dodatkowy simmering. Takie jakoś wkleił jeden tak, drugi na odwrót. No właśnie, wkleił je na jakiś klej dwuskładnikowy. Może były tu jakieś problemy z pracą silnika, ktoś myślał, że to lewe powietrze. Może właśnie simmeringi były nieszczelne i ktoś się ratował takimi swoimi pomysłami, że da sobie jeszcze drugi simmering. Ja nie jestem przeciwko takim eksperymentom, natomiast z tego, co ja zauważyłem, z tego, co ja tak różne rzeczy też kombinuję, no to muszę przyznać, że, że niektóre pomysły są po prostu no, nietrafione. Trzeba robić tak, jak zrobił producent. Tylko oczywiście trzeba zachować tam te wszystkie ważne rzeczy. Zobaczę sobie, jak wygląda czop z tej strony. Potem jak już wyjmę wał, go wyczyszczę. Jestem ciekawy, czy ten wał się nada z powrotem do pracy, do założenia, czy on będzie tutaj normalnie pracował, czy będę musiał poszukać jakiegoś innego wału. Ogólnie rzecz biorąc, karter nie wygląda źle. Z tej strony nie ma żadnych uszkodzeń. Wszystko wydaje się być na swoim miejscu. Oczywiście na dole pełno jakichś tam brudów, zanieczyszczeń, no ale to jest wręcz sprawa oczywista. Tutaj jest tulejka ustalająca i zauważyłem, że w tym miejscu tej tulejki nie ma. Zajrzałem więc do drugiego kartera i tutaj też tulejki nie ma. Wygląda na to, że tej jednej tulejki brakowało, też trzeba będzie uzupełnić. Czy brak takiej tulejki powoduje jakieś problemy przy pracy silnika? No raczej nie powinno, jeśli wszystko jest dobrze skręcone na śrubach, to raczej wszystko powinno być ok. Natomiast no zawsze lepiej takie tulejki założyć, a jak jedna zginie, warto oczywiście poszukać jakiejś innej, sobie dosztukować. Karter, w sumie oba kartery i oczywiście wszystkie inne części, wszystko wymaga, no jak sami widzicie, gruntownego czyszczenia, ale z tym akurat sobie poradzę. Aha, tutaj zauważyłem, tutaj pewnie jak łańcuch spadł i wyrwał tę ściankę, to też przy okazji uszkodził te. Ale uszkodzenie w tym miejscu akurat nie jest aż takim problemem. Chociaż tutaj też może pod tym błotem się okaże, że tutaj też coś jest pęknięte. Ale to wszystko nie jest aż taki duży problem, z tym można sobie jeszcze poradzić. Tutaj zauważyłem, jest szpilka luźna, ta, no ta się trzyma, no ale szpilki dokręcić to też nie jest problem, że to się dokręci. Tak przy okazji sobie zobaczcie, jak, jak świetnie są spasowane elementy, to, to znaczy wałek główny i łożysko. Tu sobie o, mogę wszystko palcem przesuwać. Ale akurat z prawym karterem wszystko jest w porządku. Nie widzę tutaj żadnych pęknięć, żadnych ubytków z żadnej strony. Tutaj widzę jakieś pokaleczenia, ale z tym to pojeździ, da radę. Moje zadanie na teraz to usunąć wszystkie elementy z tego kartera. Muszę go ładnie umyć, przygotować i wysłać do spawania. Przy okazji sobie odbiorę z tego spawania też inne elementy, które już są do odbioru. Usuwam wszystkie pozostałe elementy, czyli łożyska, reszta skrzyni biegów, czyli tutaj ten wałek pośredni. Żeby go usunąć, muszę w tym miejscu odkręcić nakrętkę. Muszę zdjąć sprężynę, miski i cały ten wałek od rozrusznika. Potem jak będę miał już goły karter, wykręcę sobie jedną szpilkę, a może i cał-, nawet dwie, bo jedna już i tak jest luźno, to nie będzie problemu, żeby ją wykręcić. Wykręcę też sobie korek od spustu oleju, żeby tam, zaraz jak będę to mył, żeby ładnie wszystko w każdym miejscu wymyć. No właśnie, jak już będę miał goły karter bez żadnych elementów, to biorę się do mycia. Na początku widzę, że jest sporo takiego błota wymieszanego z jakimiś starymi smarami, to sobie to zdrapię ręcznie. A całą resztę, to już czego nie będzie mi się chciało zdrapywać, to będę wszystko wymywał w mojej myjce. Dużo można powiedzieć o tym silniku, jak zresztą o wielu innych egzemplarzach Dezameta, ale tego to jeszcze nie widziałem. To jest kurde hit, zobaczcie sami. Silnik naprawiany szmatą. Tutaj jest karter też trochę pęknięty, jest ułamany fragment tak samo jak tutaj. I zauważyłem, że jest taka jakby, nie wiem, masa czy coś takiego, jakby silikon. Zacząłem tam dłubać, żeby to wyskrobać. I się okazało, że to nie jest żaden silikon, tylko ktoś tutaj wepchał kawałek szmaty. Ta szmata się cała ubrudziła w tym starym oleju, w kurzu, błocie i tak dalej. Głębiej nie wygląda na to, żeby było jakoś tam zmasakrowane to. W sumie wszystko zaraz się okaże, jak ten karter sobie dokładnie wymyję, bo na razie to ja tutaj zacząłem skrobać to błoto, trochę tego jest. Przy okazji usunąłem też łożyska na wale, które wcale nie były na wale, tylko zostały w karterze, a wylazł wał. Wszystkie łożyska w silniku będą raczej do wymiany, no bo jak nimi obracam, to ja już czuję, że coś tam, coś tam hałasują, coś chroboczą. Jedno jest lepsze, drugie gorsze, ale raczej nic z nich nie będzie. Może eksperymentalnie spróbuję je wyczyścić. Nie mówię, że będę je montował, ale spróbuję je wyczyścić i zobaczę, czy, czy wtedy przestaną huczeć. Ale raczej nie przestaną. Jeśli nie przestaną, no to nie będę ich montował na siłę. To nie ma sensu. Dam tutaj nowe i będzie spokój. Między łożyskami była podkładka, teraz ja już odłożyłem, tam odłożyłem sobie elementy do mycia.
Na szczęście tutaj była, czyli w zasadzie ten silnik jakoś tam miał prawo pracować w przyszłości. Ale muszę wam przyznać, że ktoś tutaj tyle tego kleju nawalił, że nawet nie szczędził, nie oszczędziło na łożyska. To znaczy chodzi mi o to, że tam ten klej jeszcze wpadł trochę, także łożysko się trochę przykleiło do karteru na ten klej. Jak chciałem usunąć te łożyska, to ja sobie wziąłem na kawałek drewna, czy tam jakiejś takiej płyty drewnopodobnej. Położyłem sobie ten karter na czymś takim i dałem to wszystko pod prasę. Tutaj kawałek jakiejś nasadki, żeby to ładnie tutaj dopasować i tutaj z góry prasą zacząłem naciskać. I nawet pod prasą te łożyska wcale tak łatwo nie wyszły. Dopiero jak ten klej puścił, jak było, było czuć po prostu, że to puściło i zaczęło, zaczęła całość schodzić na dół. Prawdopodobnie właśnie dlatego te łożyska zostały na miejscu i ten wał nie chciał wyjść ze swojego miejsca. No bo były do tego karteru przyklejone i nie było siły, żeby zeszły bez jakiejś ingerencji. A ja właśnie musiałem ingerować i to prasą, żeby one w ogóle ze swojego miejsca wyszły. I tak to właśnie wygląda. Zdjąłem też wałek od rozrusznika, te wszystkie miski, sprężynę. Zdjąłem również tutaj ten wałek, a raczej oś od koła pośredniego. Plus jest taki tego wszystkiego, że tutaj nie musiałem żadnej nakrętki odkręcać, bo jej nie było. Tutaj nakrętka była, ale się poddała bez żadnych oporów, bo zdarzyło mi się już też nie raz, nie dwa w przeszłości, że tutaj jest tyle błota. Te nakrętki są tak jakby zapieczone, one są zawalone tym piachem, tym wszystkim, że nawet nie chcą się swobodnie obracać, tylko musiałem z drugiej strony gdzieś tam nawet w imadle zablokować sobie te osie te, albo wałki, zależy co tam odkręcałem. Dopiero potem, jak je unieruchomiłem, to udało mi się to jakoś odkręcić. Tutaj na szczęście poszło bez żadnych zbędnych ceregieli. A co wam mogę jeszcze powiedzieć z ciekawostek? No nie wiem, jak będzie z tymi łożyskami, ale tych używek to raczej z powrotem nie użyję, bo już są zużyte, już się do niczego nie nadają. Znaczy się nadają się do kosza. Skrzynia wydaje się być nice, ale na przykład taki wodzik, zobaczcie jakie to ma luzy. Niby wszystko ok, gwint fajny, tutaj nie ma wytarcia za, za dużego, ale czegoś takiego to jeszcze nie widziałem. No, zdarzało się, że wodzik miał luzy, ale aż takie, to by się przydało chociaż spawem to złapać. Wiecie, skąd się tworzą rysy na wale? Ja sobie tak myślałem o tym dużo, no bo jak kiedyś składałem silnik zero dwadzieścia trzy na dwóch różnych karterach i na używanym wale, też mi się tak zdarzyło. Założyłem łożyska, niby wszystko fajnie i patrz, tutaj taka wielka rysa. Trochę szkoda, bo czop zdawał się oprócz tej rysy być ładny. I się okazuje, że te łożyska, które się zakłada, mogą być dobre. Z tym, że chodzi tutaj raczej o to, mi się, mi się tak wydaje teraz, jak sobie tak patrzę na takie różne rzeczy, Że niestety, ale przy ściąganiu z wału jakichś starych łożysk, tam się dostają różne zanieczyszczenia. Jakieś ziarenka piasku, taki brud ogólnie. No i niestety, ale przy ściąganiu łożysk niby wszystko fajnie, potem zakładamy nowe, wszystko jest wyczyszczone oczywiście, ale te rysy już są, one powstają przy ściąganiu, no bo to jest wszystko tak brudne, gdzieś tam ziarenko piasku wpadnie w taki sposób, że się sklinuje i niestety, ale jak to łożysko stare zjeżdża z wału, to blokuje to ziarenko piasku i to robi taką piękną szramę, piękną rysę na wale. Spójrzcie nawet tutaj. Wyciągnąłem ten wałek z tego łożyska. Całe łożysko z wałkiem nie wyszło, tylko sam wałek bez łożyska. Ale zobaczcie, ile tutaj tego brudu się potrafi zgromadzić. Jak obracam tym łożyskiem na całym obwodzie, na tej bieżni wewnętrznej, jest pełno piachu. Niestety, jeśli silnik jest w takim stanie, że tutaj właśnie gdzieś w okolice łożysk, czopów, wałów dostanie się piasek, brud, jakieś zanieczyszczenia, no to jest duże prawdopodobieństwo, że takie rysy powstaną przy ściąganiu wału. I potem wał, nawet jeśli będzie do odzyskania, to znowu trzeba poświęcić czas, robotę, żeby to zrobić, żeby odzyskać go. A tutaj kolejny problem, bo znowu nie mogę wybić łożyska, znaczy się całego wału nie mogę wybić z tego karteru. I wygląda mi na to, trochę to tak wygląda, jakby ktoś ten wał wkleił, ale to jest wklejone w taki sposób, że naprawdę się zastanawiam, czy uda mi się ten wał w ogóle odratować. Czy niestety, ale podczas ściągania go zniszczę. No bo na przykład popatrzcie tutaj, dałem sobie nakrętkę na ten gwint, żeby go nie zbić. No i co z tego, że dałem nakrętkę, jak musiałem walić tak mocno. Zauważcie, że nakrętka względem osi tego wału, tego czopu jest krzywo, nie? Widzicie. Nie idzie tego odkręcić ręką i niestety wygląda mi na to, że ten gwint został naruszony tak czy siak, ale niestety ktoś ten wał tak wkleił, że w inny sposób nie idzie tego zrobić, nie idzie, nie idzie wyjąć tego wału. Nie wiem, czy uda mi się to odzyskać, jeszcze tego wału nie przekreślam, ale no taka robota, kto by się spodziewał. Czegoś takiego to nie pamiętają najstarsi Majowie. Ten wał siedzi tak sztywno w tym karterze, nie chce zejść ani prośbą, ani groźbą i muszę go umieścić w prasie i być może na prasie się uda go wyciągnąć. O, strzeliło i jakoś idzie. Ale to też nawet na prasie nie idzie łatwo. Udało się. Usunąłem wszystkie łożyska.
Ale bez prasy się nie udało. Nie wiem, czy one były wklejone na jakiś magiczny klej, czy co, ale to tak się działo, że walić to młotem bez sensu. Dobrze, że mam tą prasę i się udało. Silnik jako taki wydaje się być w miarę czysty, ale tutaj zauważyłem takie plamy i myślałem, że to są jakieś resztki hermetyka. Sobie tak przejechałem palcem, a to jakiś, nie wiem, stary smar, takie czarne. Nie mam pojęcia, czy to jakieś stare złogi po oleju, no ale w tym miejscu. Oczywiście wszystko do mycia, ale na razie sobie tak patrzę w ogóle na ten stan tego silnika. Jutro muszę zawieźć ten karter do spawacza, dlatego zacznę od czyszczenia tego karteru. Może go trochę jeszcze poczyszczę, poskrobię to błoto jak najwięcej, żeby tego wydobyć. A zaraz trafia to pod myjkę, a na koniec do wody z płynem i wymyję to myjką pod ciśnieniem, bo znając życie tutaj zostanie jeszcze sporo tego piachu. To myjka ładnie wszystko wyciśnie, czy raczej lepiej powiedzieć wyczyści. Tutaj też pełno smaru, ale w tym miejscu to ja nie wiem, ten silnik leżał gdzieś długo do góry nogami, że u góry się zebrał ten olej. Karter już wymyty, coś nie coś wygląda. Teraz trafi pod myjkę ciśnieniową i mam nadzieję, że te całe resztki piasku wszystko wypłuczę. Karter jest już umyty, przygotowany. Prezentuje się o niebo lepiej, no sami zobaczcie, wszystko się ładnie błyszczy, nie ma żadnego piachu. Wszystko, ale to wszystko z tych zabrudzeń udało się wymyć i wypłukać. Teraz też mam lepszy wgląd na to, jak uszkodzony jest ten karter, jak rozległe są uszkodzenia. Widać na pewno dwa ubytki tutaj w tym miejscu. I tutaj jeszcze taki mały, delikatny ubytek, ale akurat tutaj dać delikatny spaw to nie jest w ogóle żaden problem. Tutaj ta ścianka jest ułamana, popękana, ale z tym to raczej nic nie będę robił z tego względu, że ona nie pełni jakiejś zna- znaczącej funkcji. Nie widać jej, bo tutaj przychodzi łańcuch, zębatka łańcuchowa. Zresztą tutaj jest automat od biegów, dlatego nie automat, tylko zmieniacz. Ciągle mam z tym problem. Dlatego tak jak jest, to chyba to zostawię. Nie będę za dużo tutaj kombinował, bo jeszcze przekombinuję i będzie gorzej niż jest. Bardziej martwi mnie rozległość tego pęknięcia, bo zobaczcie, jak tutaj odpadła ta ścianka, to tutaj jeszcze widać się ciągnie tam pęknięcie, tak jakby ta ścianka też miała trochę odpaść. Może powiem spawaczowi, żeby tutaj też trochę dał spawu, żeby to się lepiej trzymało. Zresztą widać nawet po drugiej stronie kartera, że trochę to ucierpiało, natomiast tutaj nie wiem, no tutaj mi się wydaje, że jakoś nie ma sensu spawać tego jeszcze z tej strony. Tutaj ewentualnie przy składaniu dałbym trochę silikonu, ale nie takiego oczywiście zwykłego za kilka złotych, tylko taki normalny, którym zawsze uszczelniam te silniki.
I tutaj miałbym pewność, że to jest szczelne, a druga sprawa, jak tam dam silikonem i tutaj też będzie naspawane, no to tak czy siak musi być szczelnie, nie ma bata. Czyli teraz założę kartel do spawania, trochę na niego pewnie poczekam. Parę dni na pewno to tam zejdzie, zanim do mnie wróci. Reszta elementów tutaj sobie leży i czeka, żeby to wszystko wymyć, posprawdzać. Ale myślę, że do sprawdzania części to sobie przejdziemy następnym razem i w następnym filmie, jak będę już ten silnik składał, to podsumuję, jak wszystkie elementy się mają, w jakim są stanie, co się nada do użycia ponownego, co się nie nada, co trzeba jeszcze uzupełnić. Do tego wszystkiego przejdziemy. Dzięki Wam za dzisiaj. Założę ten kartel do spawania. Mam nadzieję, że szybko do mnie wróci i się zabieram za składanie. Jeśli Ci się podobało, daj lajka, bardzo mi to pomaga w rozwijaniu kanału. Daj suba. Jeśli zasubskrybujesz kanał, to będziesz miał wgląd do najnowszych filmów. Ustaw sobie najlepiej jeszcze dzwoneczek, tak żebyś niczego nie pominął, bo teraz mam dużo przygotowanych filmów, które będę regularnie upubliczniał, udostępniał, więc daj lajka, daj subskrypcję, kliknij dzwoneczek i będziesz miał wgląd do najświeższych materiałów. Ja uciekam, biorę się do pracy, bo jeszcze mam dużo pracy z innymi rzeczami. Dzięki za dzisiaj, do zobaczenia, cześć.